Siema! W dzisiejszym odcinku jedziemy do Nowego Sącza, ponieważ Damian mówi, że znalazł tam jakiś fajny urbex i jakiegoś ciekawego kebaba. Mam nadzieję, że dobrze ustawił nawigację i wszystko, ale on jest doświadczonym kierowcą, więc myślę, że damy radę. Let's go! Coś ty właściwie odwalił dzisiaj? To jest Nowy Targ, a nie Nowy Sącz. Widzieli znaki przy drogach? To w ogóle umiesz używać Google Maps, czy ci wysłać poradnik, jak się tego używa?
Ale o co ci znowu chodzi? Przecież oba miasta to jest nowe i nowe. Robisz z igły widły. Przecież to jest to samo.
Jakbyś miał babcię zawieźć do kościoła, to też byś ją wywiózł do rzeźni przez przypadek?
Tak. No bo serio, nie rozumiem, czym się te miasta różnią. Oba mają w nazwie nowe, pochodzą z Polski, posiadają jakąś biedronkę, przystanek, kebaba, urbex. Nie rozumiem tej dramaturgii. Według mnie chłopaki już mają fiksację na temat kierunków świata. A one i tak się co dziesięć lat zmieniają.
Dobra, weszliśmy do środka magiczną trasą. Jest z nami Przemek.
Jest z nami Paweł.
Jest z nami Przemek.
I jest Damian.
Ja. Witam wszystkich.
Ale pudzian. Dobra, chodźcie, idziemy. Tu już tam się wyłania nam. W ogóle wam ten lasek też daje taki vibe wakacji nad morzem? Bo to ma taki vibe.
Erasmusa.
Nie rozmawiajmy o Erasmusie. Tam się dzieją bardzo złe rzeczy. Chyba że jesteś mężczyzną.
Volkswagen. Das Auto.
To jest Golf cztery.
<laughs> Damian to nie wiem, z pięciu kilometrów rozpoznał, że to jest Golf czwórka.
Albo trójka. Zaraz się dowiem.
Nie strzelałem z tym, że to jest Volkswagen.
To jest golfik, ale... Nie wiem, czy trójka, czy czwórka. Nie jestem pewny. Chociaż po kierownicy to nie jest czwórka. To będzie albo trójka, albo nawet dwójka.
Tak?
No.
Ostatnio miałem okazję prowadzić Passata Damiana. I wiecie, co wam powiem? To auto jest bardzo podobne. Tutaj mamy, popatrzcie, proszę państwa, taka sama kierownica, bardzo podobny stan techniczny. Myślę, że przebieg też to ma podobny. Wydaje mi się, że gdybyśmy wzięli go stąd i postawili z Przemkiem mu pod blok Damianowi, to on by rano nie zauważył nawet różnicy pomiędzy tymi samochodami. Normalnie by wsiadł i pojechał do pracy. Jak oceniasz stan techniczny?
No niestety poza stacyjką sprawną to chyba tu już wiele nie zostało. Skrzyni biegów brak. Dobrze mówię? Tak, nie ma skrzyni biegów.
To ja masz przynajmniej wodę do klimatyzacji. Nie trzeba wymieniać.
Żeby w tym modelu chociaż była klimatyzacja od nowości.
To auto ma więcej wspólnego z twoim Passatem. W Passacie też nie ma klimatyzacji.
Jest, jest prawie tak samo stare jak ty.
Paweł, idź, atakuj.
Tak.
Właź na drabinę.
Wchodzisz, czy się zastanawiasz?
Ja się zastanawiam.
Ta, ścianki tu wyważyli. Zresztą widać, to jest cała cegła z tych ścianek. Pa.
Nie wiem, czy słyszałeś, ale coś tam pieprzył, Paweł.
Coś nie słyszałem. Ja to słyszałem.
Echem, aż echem to niosło, nie?
No.
Coś wymyślimy. Oho, ktoś tu jest. Poza nami.
Ja pierdolę.
To jest. Puste pomieszczenie. Ktoś tam łazi, mi się wydaje.
Tu na razie ta blacha od góry się tuczy.
Czy to blacha?
Na razie ta blacha.
Ty, krzesełko szkolne. Co tu masz ciekawego, Damian?
Mamy dziurę do piekła.
O.
Tylko Cerber gdzieś zniknął.
To tam tędy ten D J Palasite jechał do piekła windą, tak?
Tak.
To się spóźniliśmy, bo to powinna być szósta trzydzieści, jesteśmy tutaj o osiemnastej.
To... A to może on Cerbera zabrał?
Tak? Kurde no. Dobrze, że nie jesteśmy o szóstej trzydzieści, chłopaki.
Nie, faktycznie.
Ta, to blacha się tłucze.
A, tu się odrywa.
To może odfrunąć w każdej chwili.
No.
Stary, patrz, to jest znak drogowy.
No jak widać przejście dla pieszych, czyli możemy iść. Dobra, może na górę teraz.
Na górę chcesz? Chodźcie. Ewrycz krzesełko szkolne.
Ja.
Stary. Pa, tu idzie zawału dostać.
Ale jestem ciekaw, co miał autor na myśli, malując taką czarną postać. Czyżby po prostu depresję krążącą poprzez ludzkim umyśle?
Nie.
Stary chciał straszyć ludzi, którzy tu wchodzą, tak jak ja.
Nie, no ale popatrz, popatrz. Czerń obrazuje depresję. Czerwień złość, bądź krew.
Mój niezależny informator ostatnio mi powiedział jedną rzecz. Zaczęło się. O, patrzcie, domino znalazłem. Z egzorcysty.
Mhm.
No idę, chcę tylko nagrać tu.
No.
Nic tu nie ma ogólnie. Tu jest wejście jeszcze jedno do budynku.
No to zejdziemy teraz tędy.
Pułapka.
Zejdziemy teraz tędy i zrobimy taki tor.
Mhm. Chyba że jesteś na tyle odważny, żeby tędy iść. Ja nie mam równowagi, stary, takiej.
Stary, niech idzie. To nie jest wysoko akurat, więc zajebiście.
Nie, mów, że wysoko, będzie więcej dramatyzmu w filmie.
Ja pierdzielę, jak spadnie, na pewno się zabije. Patrz.
Jeszcze więcej dramaturgii.
Patrz.
To jest jakieś osiem metrów w dół. Dlaczego, Damian, ty takie rzeczy robisz do filmu?
Damiana już z nami nie ma, miał piękny pogrzeb.
Trzeba się poświęcać.
Drodzy widzowie, musicie wpłacać teraz pieniądze na Patronite'a, abyśmy sfinans- sfinansowali pogrzeb Damiana.
A co on zakopał?
Godność.
Nie no, nie spadnie, ma przecież kamerę w ręku.
Jestem ubezpieczony.
A mój telefon nie.
Ogólnie patrzyłem na Google Maps i w tej miejscowości, do której wywiózł nas Damian, zamiast do Nowego Sącza, jest kebab u Drwala. Więc sobie to może być ciekawe, bo na przykład Przemek jest mega fanem Drwala. Ogólnie Przemek jest wielkim fanem kanapki Drwala. Zawsze jak zaczyna się sprzedaż tej kanapki w McDonaldzie, to on jedzie co sił wlezie i bierze całą paletę tego burgera. Potem je to przez cały miesiąc. Raz jak wpadłem do niego na Heroesy, to prawie się wywróciłem o szafę, ponieważ poślizgnąłem się na tym placku ziemniaczanym z Drwala.
Drwal. Chyba najbardziej przereklamowana kanapka, jaką widziałem w życiu.
Przecież tam nic nie ma. Co, co to jest? Burger z plackiem ziemniaczanym? To wszystko? To ma być coś wspaniałego? Ja nie rozumiem. Ludzie ustawiają się gigantycznymi kolejkami do McDonalda. Po burgera, który tak naprawdę nie jest tego wart. Ja naprawdę nie mam pojęcia, o co kurczę ludziom chodzi z tym burgerem. Przecież to jest, to jest kurde nic, nic, nic nie ma specjalnego.
Przemek jest strasznym ignorantem. Nie rozumiem, jak można obrażać takie dzieło kulinarnej zachodniej sztuki, jakim jest burger Drwala. Po to naprawdę warto stać w kolejkach. Według mnie Przemek jest strasznie rozpuszczony.
Ej, bo Damianowi strasznie zasycha w gardle, kiedy mówi, bo nie ma migdałków. I co teraz?
Nie, mógłby spróbować z pistacjami.
Understable, have a great day.
Z kim ja pracuję?
Damian, czemu się wracamy?
My się nie wracamy. My się tylko cofamy w rozwoju.
No. Powiedz mi coś, czego nie wiem.
Jan Paweł drugi żyje.
Kurde, dobry jest. Dobra.
Flaszka.
Ba, sztok.
Sztos.
Nasz...
Czekaj, jak to szła ta piosenka? Na, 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 na. Na stos? Tak.
Dziki pan ze sztoka.
Na stos rzucił Żyd swój życia los.
Paweł, jaki czołg jest najgorszy na sztoku?
Jaki czołg jest najgorszy na sztoku w wocie?
Tak.
Najgorszy czołg w tej grze to jest S T R V S jeden. Patrz. Mogliby tak naprawić most grunwaldzki w Krakowie i by nie trzeba było czekać rok na koniec remontu. Oni to zwykle wszystko naokoło robią. Patrz, działa, działa.
Tak.
Dlatego przejdę tędy.
Przemek, ja już wiem, co to jest.
Labirynt.
Jesteśmy tutaj w labiryncie dla Minimajka. Myślę, że tutaj ekipa nagrywała swoje filmy. Jest tu coś? Nie ma. Tam jest jakiś tunel, ale mi się średnio chce wchodzić. Zobaczymy tu jeszcze po lewej stronie.
Dzień dobry. Czy zechciałby pan kupić zestaw fotowoltaiki?
O cholera, Damian, s***mamy. Wyłaź, bo zaraz dostaniesz sushi od Minimajka. Po jakie sport. Po to się chodzi na siłownię. A nie, żeby białko jeść.
Ja jem tylko azbest. Azbest jest dobry dla mięśni.
Kłamią. Kurwa, ja mam znowu tą klamkę przed oczami.
Ja też mam. <laughs>
Jezu.
O, most grunwaldzki.
Ale on jest gorący.
Ho, przejdziesz.
Przemek, czekaj.
Ważysz mniej ode mnie.
No właśnie.
No.
Skocz, skocz teraz!
Mam większy rozstaw nóg, spokojnie.
O, znowu ci telefon podebrał.
Dałem.
Słuchajcie, dodatkowy content, tak?
Byłeś na dół.
No ja lubię u góry. O, to jest ta salka, co byliśmy wcześniej. Co tam masz?
Basen. Chyba tu winda kiedyś mogła być.
To ewidentnie mogła być winda. To jest szyb.
No.
Tam jest też dziura.
Ale nic nie zostało. Z tego. No teraz sprawdzimy Pawła równowagę.
Słuchaj, moja na pewno jest dobra.
Pa, jestem jak tramwaj we Wrocławiu. Dobra, chodźcie, nie gadajcie. Ej, to jest jakiś szkielet. No popatrz tu. To jest pies?
Ja pier... Nie dojrzałem tego.
To jest pies?
Nie wiem. Ty, ale żeś to dojrzał, ale ja prawie to wlazłem.
Mi na psa wygląda.
Właśnie nie wiem. Taki ogon inny.
Szkoda go.
Nie wiem, czy to nie jest kot.
Albo ko. Nie wiem, szkoda.
Nie, kot ma za długi... Jak na kota to jest za długi pysk.
Dobra, zobaczmy, co tu jest.
Nic.
Co tu jest? Damian.
Dosłownie nic nie ma.
Czy było warto przyjść tutaj, żeby zobaczyć, że tu nic nie ma?
Było warto, żeby zobaczyć mnie? O Jezus Maria. Ej, dobra, ja sobie muszę chwilę usiąść, bo muszę jest.
<laughs>
Ale mnie kurwa... Mm-mm.
Wyobraź sobie...
Mm-mm.
Wyobraź sobie, że twoi dziadkowie zobaczą ten film.
O ja p***le.
Wyobraź sobie, że bardzo dużo osób zobaczy ten film i lepiej, żeby większość widzów siedziała, kiedy będzie go oglądać.
To jest content, że trzeba zapiąć pasy przed odpaleniem.
Rany boskie. Co tam jest za budyneczek? Co to jest?
To? To jest ta wieża, to na końcu lecimy. Najpierw jeszcze idziemy na górę.
O kur...
Masz lęk wysokości?
Tak, mam lęk wysoki.
To dobrze, bo ja też, będzie śmiesznie. W sumie ja powinienem iść pierwszy z kamerą. Na mijance się puścimy.
Zaraz się zmienimy. Tak, tak. Robię podmiankę. Przemek, czekaj. Zrobimy tak, Paweł idź, Przemek pójdzie, jak to jest pierwsze piętro.
Chodźcie tu. Chodźcie tu zobaczyć, co tu jest.
Poczekam.
Tam z drugiej strony masz, Przemek, tą zerwaną klatkę schodową. A zobacz, czy czegoś tu nie ma. Nic. Kapitan Bomba! Ty! Chodź tu! Przemek! Kapitan Bomba.
Piękne dzieło.
Patrz! Przemek! To jest komórka dla Damiana. Tu chyba siedział już.
Gdziekolwiek Damian nie pójdzie, pojawiają się monstery.
Co myślisz, on tu siedział?
Myślę, że obali, obalił dwa monstery w tajemnicy przed nami jakieś minutkę, dwie minutki temu.
Hmm.
Wiesz, to jest jego paliwo. Normalnie yy, Damian tak jak samochód spala konkretną liczbę litrów yy, monsterów na kilometr.
Okej.
Tak, na przykład wiesz, siedemnaście litrów na sto.
siedemnaście, ale na sto czego? Weź wytłumacz, bo nie, nie wiem jak to...
No patrz, masz sto metrów, żeby przejść, nie? I Damian musi jechać siedemnaście litrów monstera, żeby jechać, tak? Jak samochód. To jest jego paliwo po prostu.
W sumie możesz ma mieć rację.
Tak.
W ogóle wszędzie tu są dalej kulki po S G. Ewidentnie to jakieś ziomeczki chodzą sobie grać.
No patrz, stary.
Co, masz paczeczkę? Pa... No jest paczka S G. No.
Opowiedz nam trochę o twoim lęku wysokości. Skąd on się wziął?
Z Piątnicy.
Z Piątnicy, no bo skąd?
Dobra, czekajcie panowie, bo ja sobie stopy wietrzę.
Czekaj, nagrywaj, będzie na taką fioletową stronę.
Co ty robisz?
Idziemy na samą górę.
Idźcie pierwsi.
Co się stało?
Nie, wkurwaj mnie, Przemek. Jesteśmy na wysokości lamp publicznych.
Płacze i podkurcza nóżki. To chyba Damian.
No chyba Paweł będzie wracał z buta. sto kilometrów. Ogólnie te filmy obciążają mnie troszeczkę psychologicznie. Jest to spowodowane tym, że posiadam lęk wysokości. Ten lęk wysokości wziął mi się przez to, że jak byłem młodszy, lubiłem wspinać się po drzewach. I w wieku sześciu lat spadłem mniej więcej z wysokości około siedmiu metrów, może ośmiu. Po drodze łamiąc wszystkie gałęzie, bo na szczęście tego nauczyli mnie starsi. Ale od tamtej pory jakoś boję się wysokości.
Spokojnie, Damian, jeszcze trochę. Dobra, ja też nie mogę patrzeć w dół. Ja też mam stary.
Do przodu, tylko nie patrz w dół.
Ośle, nie patrz w dół.
Myślę, nie patrz do... A czemu nie? O Boże, zginiemy, Shrek!
Serii, jak zginiesz przy trzydziestu.
Te, widoczek ładny.
Paweł, Paweł, wołaj do środka.
I góry w tle. Chodź. Bo to, to nie jest lepiej, Damian. Bo są dziury. Ty, a Przemek gdzie? Aha. Tu są schody. Chodź tu. Dojdziesz. Przypomnieć ci, na co wczoraj weszłeś?
Szczerze, a już byłem taki
To ja na odwrót. Przemek, wal śmiało z wysokością, my mamy jakąś tolerkę. Damiana już z nami nie ma. Miał piękny pogrzeb.
Misja zakończona powodzeniem.
Czy jeszcze do tego komina zobaczymy?
A, dobra.
Zrobiłbyś to samo.
Chodźcie.
Chyba się nawet...
Da się.
Właśnie.
Ale ja się tego nie podejmę.
Nie podchodźcie. Przemek, nie podchodź. To jest nowa czujka.
Nie, to jest ta sama, co była kiedyś.
Tak?
Ona ogólnie, jak się próbuje tam wejść do tych pomieszczeń, to się podobno odpala. Przy chodzeniu obok się nie powinno odpalić.
No to... No widzę, kłódki są świeże na elektryce. No tego, tego...
Ta, ale z tego co wiem, to ta kłódka... Tfu, co ja mówię? Z tego co wiem, to ta czujka się odpala, jak próbujesz wejść do tych pomieszczeń albo na komin. Jak chodzisz wokół tego, to się nie powinno odpalić. Nie jestem na tyle pojebany, żeby tam włazić.
No jest wyjście tego.
Ogólnie tu ktoś, widzę, próbował się wbić. To jest wyłamany zamek. Co tam masz ciekawego? O, kosmita.
To co? Do komina?
Tak.
Na pokątną. Jak ci się urbexik podobał, Przemek?
Jak każdy inny, głodny jestem, spierd... na kebaba.
Przecież jadłeś hot doga na Orlenie godzinę temu.
Po pierwsze, hot dogi są za małe, więc jadłem zapiekankę. Po drugie, godzina to wystarczająco, żebym zgłodniał.
A. Idziemy, chłopaki. Jestem też głodny. Kebab u Drwala czeka.
Ogólnie dzisiaj przetestowaliśmy sobie kebab U Drwala w Nowym Targu. Był naprawdę dobry. Wziąłem bułkę na wypasie w rozmiarze standard z kurczakiem i szczerze powiedziawszy, ta cena względem jakości bardzo mi się podoba. Tak samo rozmiar. Najadłem się. Powiem tak, oceniłbym go dość wysoko, bo warzywa były dobre, mięso było dobre, sos też był dobry, wziąłem mieszany. Takie siedem i pół na osiem na dziesięć? Może coś taki przedział? siedem i pół, osiem? Chyba tyle z mojej strony.
Ogólnie wziąłem to samo co Damian, z różnicą taką, że mięso mieszane, czyli dopłaciłem za to dwa złote, mi kebab kosztował trzydzieści cztery. Mięso pisze, że robią sami i mi się wydaje, że to faktycznie jest właśnie jakieś kraftowe mięso, bo to nie była kula mocy. Czy żejemy faktycznie mięsa, a nie, nie wiem, klocki hamulcowe z Passata. Do tego warzywa były świeże, sosik taki basic, nie był wybitny, ale też nie był zły. Taki po prostu jest i tyle. Nic specjalnego. Bułka też mi się wydaje, że jest od nich, bo raczej to nie był gotowiec. Tak więc wszystko na plus tak naprawdę, no oprócz tego sosu, który był po prostu przeciętny. Więc ja bym dał tutaj spokojnie siedem i pół na dziesięć, coś tego typu co Damian. I co też muszę dodać, że ta pozycja była naprawdę spora do najedzenia się. trzydzieści cztery złote, ale się najecie na pół dnia, więc mogę spokojnie polecić tego kebaba. I dodam, że jest opcja jeszcze większa.
Ogólnie to już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie komentarz, subskrypcję. Wyraźcie swoje opinie na temat tego odcinka, co możemy jeszcze poprawić i widzimy się w następnym odcinku. Nara.
Siema.